W tym nagraniu znów wkraczamy do świata liczb zespolonych. Otóż kilka słów o zasadniczym twierdzeniu algebry. Każdy wielomian stopnia n-tego o współczynnikach ze zbioru liczb zespolonych, czyli z ciała liczb zespolonych, ma pierwiastek. Ma ich n, jeśli zliczyć wszystkie krotności. Co to oznacza? Że mając wielomian dowolnego stopnia, on zawsze ma pierwiastek. Jeśli jest stopnia drugiego, to ma ich co najwyżej dwa. Tak naprawdę będzie miał ich dwa, jeśli zliczymy krotności. Jeśli będzie wielomian stopnia dziesiątego, to tych pierwiastków będzie miał 10, jeśli zliczymy krotności. Jeśli nam się któryś będzie dwukrotny czy trzykrotny, więc tak naprawdę każdy wielomian ma pierwiastek w ciele liczb zespolonych. No i teraz bazując na tym twierdzeniu, no poszukajmy pierwiastków po prostu. Zobaczcie, mam tu kilka przykładów. Zacznijmy od tego pierwszego. Wyznacz pierwiastki wielomianu. No to jest raczej taki szkolny przykład. Żeby wyznaczyć pierwiastki tego wielomianu, muszę wyłączyć x przed nawias. Ok, zobaczcie, mam x kwadrat plus 1 w nawiasie. W zbiorze liczb rzeczywistych pierwiastek jest 1, to jest x równa się 0, jest pierwiastkiem tego wielomianu. Natomiast w zbiorze liczb zespolonych mogę i znajdę jeszcze pierwiastki, które tutaj wynikają z tego drugiego nawiasu, z rozłożenia na czynniki jeszcze tego drugiego nawiasu. Otóż, jeśli policzyłabym deltę, ewentualnie skorzystała ze wzoru skróconego mnożenia, ale powiedzmy, że ja policzę deltę. B kwadrat, czyli 0, odjąć 4ac, czyli 4, mam minus 4. W zbiorze liczb zespolonych pierwiastek z minus czwórki to 2i. Pamiętajcie, i kwadrat to jest minus 1, więc pierwiastek z minus 1 to i. W takim razie, patrząc dalej, mogę to rozłożyć, czy mogę wyliczyć dodatkowe pierwiastki, czyli minus b, czyli 0, minus pierwiastek z delty przez 2a, więc zobaczcie, mam minus i i pierwiastek drugi i. Oznacza to, że mój wielomian w ma stopnia trzeciego i ma trzy pierwiastki. X równa się 0, x równa się i i x równa się minus i. Tak, są trzy. Stopień jest trzeci, mamy trzy pierwiastki w zbiorze liczb zespolonych.
Idziemy dalej. Mam tu znów taki wielomian szkolny. I cóż zrobię? Pogrupuję. Powiedzmy z pierwszej pary wyłączę x do trzeciej. Z drugiej pary wyłączę minus jedynkę. Zobaczcie, taka metoda szkolna jak najbardziej się tu sprawdza. Wyłączę przed nawias wspólny czynnik, czyli 2x kwadrat plus 1 i dostaję x do trzeciej minus 1. Podążając dalej taką matematyką szkolną, no tutaj mam x do trzeciej minus 1, mogę rozłożyć ze wzoru skróconego mnożenia na różnicę sześcianów, czyli mam 2x kwadrat plus 1, to przepisuję, a tu dostaję x odjąć 1, x kwadrat plus x plus 1. W zbiorze liczb rzeczywistych pierwiastek będę mieć 1. X równa się 1, tutaj z tego to będzie jedyny pierwiastek, bo w zbiorze liczb rzeczywistych tutaj delty są ujemne. Natomiast w zbiorze liczb zespolonych mogę spokojnie policzyć tutaj deltę, b kwadrat minus 4ac, czyli mam tutaj deltę minus 8, pierwiastek z delty to pierwiastek z minus 8, czyli mam dwa pierwiastki z 2i. Czyli mam x1 minus b, czyli 0, minus 2 pierwiastki z 2i przez 2, czyli dostanę minus pierwiastek z 2 przez 4, zobaczcie, jest, zauważyłam, przez 2i i x2 to będzie pierwiastek z 2 na 2i, czyli mam jeden pierwiastek, drugi, tu miałam trzeci. No i podobnie tutaj. Policzę deltę. Delta jest minus 3, czyli pierwiastek z delty to pierwiastek z 3i, no czyli x1 minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. Tu mam kolejny pierwiastek. Ten wielomian to już jest jego piąty pierwiastek. Zobaczcie. Mój wielomian ma 5 pierwiastków. Jest stopnia piątego i ma 5 różnych pierwiastków. Żaden nie był tutaj dwu- czy trzykrotny, wszystkie były jednokrotne, więc jest ich 5, słuchajcie. Jeśli wielomian stopnia piątego, to ma pierwiastki po pierwsze, jest ich co najwyżej 5, no i tutaj akurat mam ich 5. Pamiętajcie, w zbiorze liczb zespolonych.
Nie wiem, czy kojarzycie taki przykład z matematyki szkolnej. <clears throat> Rozłóż wielomian. Jest to wielomian, który w zbiorze liczb rzeczywistych nie ma żadnych pierwiastków. <clears throat> Natomiast nie wiem, czy kojarzycie taki sposób rozkładania takiego wielomianu. Polega on na tym, że tak sprytnie dodajemy 2x kwadrat i odejmujemy 2x kwadrat, tylko po to, żeby tutaj, zobaczcie, summa summarum nic mi się nie zmieniło, tak? Dodałam to, odjęłam. Natomiast dzięki temu manewrowi mogę tutaj zwinąć do wzoru skróconego mnożenia. Tutaj mam odjąć i mogę sobie napisać, że to jest jakby pierwiastek z 2x i też do kwadratu. Zapisałam to w ten sposób, taki może dla Was sztuczny, bo tutaj tą dwójkę zamieniłam na pierwiastek z 2 do kwadratu, ale chciałam, żebyście zobaczyli, że tutaj tak naprawdę mam różnicę kwadratów, czyli mogę skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat i dostanę x kwadrat plus 1 minus pierwiastek z 2x i x kwadrat plus 1 dodać pierwiastek z 2x. Skorzystałam ze wzoru skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat. I taki oto jest sposób rozkładania takich wielomianów, taki szkolny. I jeśli pamiętacie, w zakresie rozszerzonym na pewno podobne przykłady rozkładaliście, ponieważ każdy wielomian jesteśmy w stanie rozłożyć no, na czynniki takiego stopnia co najwyżej drugiego, więc tutaj akurat to się dało zrobić. Natomiast co jest istotne, zobaczcie, ten wielomian nie ma żadnych pierwiastków w zbiorze liczb rzeczywistych, dlatego że tutaj delty z tych nawiasów są ujemne, natomiast w zbiorze liczb zespolonych jak najbardziej pierwiastki istnieją. Zobaczcie, policzę sobie deltę. B kwadrat, czyli 2 minus 4ac. Zobaczcie, tu jest minus 2 pierwiastek. W takim razie, zobaczcie jeszcze b kwadrat minus 4ac, tak, jest minus 2, czyli pierwiastek z delty to, moi drodzy, pierwiastek z 2i. Pamiętajcie, pierwiastek z minus 1 to i. No i w tym momencie mam x1 minus b, czyli pierwiastek z 2, minus pierwiastek z 2i na 2. X2, pierwiastek z 2, plus pierwiastek z 2i na 2. Podobnie uczynię tutaj z tej drugiej strony, policzę deltę, delta będzie identyczna, to będzie 2 minus 4 minus 2. Zobaczcie, w zbiorze liczb rzeczywistych pierwiastków nie ma. W zbiorze liczb zespolonych owszem, to jest pierwiastek z 2i, czyli x1, tutaj się te pierwiastki różnią od tych, które mam z tej strony, tylko zobaczcie, minusem. Mam jeden i drugi.
Summa summarum, wielomian W stopnia czwartego ma 4 pierwiastki w zbiorze liczb zespolonych. Jeszcze raz, zasadnicze twierdzenie algebry mówi tyle, że każdy wielomian ma pierwiastek. Każdy. No ten na przykład ma 4. Mam jeszcze jeden przykład, moi drodzy. Jest to przykład, już pozwoliłam sobie napisać w takiej postaci iloczynowej, żeby było mi prościej i żeby filmik nie trwał jakoś bardzo długo. Tutaj jest taki wielomian stopnia czwartego. Jest już troszkę rozłożony. Ja jeszcze pozwolę sobie tutaj zwinąć do wzoru skróconego mnożenia. I tak naprawdę, zobaczcie, z tego pierwszego nawiasu dostajemy pierwiastek minus 1. Ten pierwiastek jest pierwiastkiem dwukrotnym. Jeśli chciałabym rozłożyć tutaj ten nawias, mogłabym ze wzoru skróconego mnożenia, korzystając z tego, że to jest x kwadrat minus 2i, x kwadrat plus 2i, ewentualnie tak jak w poprzednich przykładach policzyć po prostu deltę, tak? Policzyć deltę x1, x2. Pamiętajmy, że pierwiastek, no gdybym chciała tu policzyć deltę, to delta byłaby 0, minus 4 razy 4, delta tu jest minus 16, czyli pierwiastek z delty to 4i. Na pewno wyjdzie Wam identycznie, czyli tutaj mamy jeszcze pierwiastek 2i, no i z tego mamy pierwiastek minus 2i. Czyli mój wielomian W ma trzy pierwiastki, z czego dwa są jednokrotne i jeden jest dwukrotny, więc chciałam tutaj tym przykładem pokazać, że zobaczcie, gdybym zliczyła wszystkie pierwiastki łącznie tutaj z ich krotnościami, to mamy cztery pierwiastki, przy czym minus jedynka występuje, czy zliczam ją dwa razy, bo jest pierwiastkiem dwukrotnym, więc zwróćcie uwagę, że suma tych ilości pierwiastków zawsze będzie się sumowała do stopnia wielomianu, przy czym zwróćcie uwagę, że tych różnych pierwiastków może być mniej z uwagi, że niektóre mogą się nam powielać. Wracając i kończąc nasze nagranie, przypominam, zasadnicze twierdzenie algebry mówi tyle, że każdy wielomian ma pierwiastek.